Cześć, cześć, witam się z Wami serdecznie w nowym vlogu. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo nie wzięłam mikrofonu i będę krzyczeć <laughs> do telefonu. Ja jestem e, pod szpitalem, bo dzisiaj mam wizytę i się troszeczkę stresuję. E, szpital cały czas jest w przebudowie, w budowie, tu w ogóle e, na dole remontują drogi. Ciężko było mi się tutaj w ogóle dostać, pozamykane drogi, w ogóle pomimo znaków naprawdę był cyrk. Ale dojechałam. Udało mi się znaleźć nawet miejsce parkingowe, zaparkowałam, co jest e, naprawdę trudne tutaj, bo zaraz za chwilę Wam pokażę. Jest mało miejsca i ogólnie no dużo aut i wąski parking, no ale udało się. Idę teraz do szpitala, bo nie wiem, jak ja się tam dostanę, bo widzę, że tu wcześniej były schody, a teraz ich nie ma. W ogóle jest e, taka przebudowa, że ja nie wiem. Dobra, lecę, bo się boję, że się spóźnię. Będę dla Was nagrywać oczywiście ze środka. Także zobaczcie, plac budowy. Nie wiem, gdzie mam iść, jak mam iść i w ogóle zaraz zobaczymy. Dobra, chyba tu. Jestem. Przyjechałam do naszej galerii sławnej. <laughs> Wymienić sobie buty, bo jednak są na niego na teraz i nie wiem, czy, czy wiecie, czy nawet nie są troszeczkę przymałe. Więc mu wymienię na rozmiar duży. Kupię od razu Jasynowi buty, które chciał. E, w szpitalu wszystko było ok, ale to Wam później opowiem. Jestem, jestem. E, wróciłam do domu. Jestem tak zmęczona po tej wizycie w szpitalu, że coś okropnego. Tym całym młynem, e, tą przebudową, tym szukaniem tych kurczę, wiecie, e, mm, miejsc, nie ten pokój, nie tamten, nie te piętro, nie tamte piętro i tak dalej, i tak dalej. Tragedia, młyn i nic poza tym. Plus ponad godzina czekania, plus jeszcze później w gabinecie. No i przyszłam Wam dać relację, co się będzie działo, bo e, nie będę oszukiwać, że nie jestem zadowolona, bo myślałam, że będzie to trwało <laughs> szybciej, że po prostu to przyspieszy bieg. Um, mo- możecie słyszeć sąsiadów na dole, bo są na kwarantannie, dopiero wrócili z Turcji.
I mają pięć dni kwarantanny. Em, moja pani doktor powiedziała mi, że dziecko mniej więcej waży dwa osiemset. No i że, e, z tego co ona wie, to robią w trzydziestym ósmym tygodniu ciąży, e, cesarkę. Jak ciotka dzwoniła do szpitala, to powiedzieli jej, że zrobią w trzydziestym siódmym, że teraz robią w trzydziestym siódmym tygodniu ciąży cesarkę, ale <laughs> okej, mogliby mi zrobić w trzydziestym siódmym tygodniu ciąży, ale po kontroli pana doktora okazało się, że dziecko jest zbyt małe, żeby narażać je teraz na cesarkę za niecałe dwa tygodnie. Więc doktor stwierdził, że jest wszystko okej, e, że nie ma jakiegoś przedwczesnego ryzyka porodu i że dajmy dziecku czas, żeby jeszcze przybrało trochę na wadze i zrobimy cesarskie cięcie w trzydziestym dziewiątym tygodniu ciąży, także jeszcze będę musiała trochę poczekać, ale to tylko dlatego, żeby właśnie, to tylko dla dobra dziecka. Z tego względu, że jakbyśmy to zrobili powiedzmy w trzydziestym siódmym na trzydziestym ósmym, no to dziecko mogłoby nie mieć tej wagi, którą powinno mieć, no i wtedy by musiało zostać dłużej w szpitalu i w ogóle, żeby przybrać i, i wiecie, człowiek by się wtedy martwił jeszcze bardziej. A tak to na razie nie ma żadnego ryzyka, chyba że dziecko by się nie ruszało, pan doktor powiedział, em, coś by się działo, jakieś niepokojące sygnały, to wtedy, e, prosto do szpitala i wtedy byłoby cesarskie cięcie, kontrol cesarskie cięcie, ale na razie jest wszystko ok, on sam wszystko skontrolował, wszystko sprawdził, wszystko jest dobrze, także, em, czekamy, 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 niech sobie spokojnie Niunia nabierze na wadze i, e, no, będziemy wtedy pewniejsi i no. Dla mnie to jest troszeczkę więcej czekania, no bo tak jak myślałam, że tą cesarkę będę miała między powiedzmy trzecim a dziesiątym września, tak, tak liczyliśmy. E, tak moja pani doktor mnie poinformowała i szpital wcześniej, no ale no niestety się tak nie da. E, dla dobra dziecka będziemy jeszcze czekać. Jeśli chodzi o mm, cesarkę, to dostałam jeden dzień wcześniej, muszę być na wizycie jeszcze kontrolnej, e, z tym, że muszę być z Hakanem i musimy zrobić testy P C R. Właśnie w sumie się nie zapytałam, bo Hakan jest szczepiony, e, ma już dwie, dwie dawki szczepionki, więc nie wiem, czy on będzie musiał zrobić testy, ale pewnie tak, bo wiecie, na tyle. Także będę Wam zdawać kolejne relacje. Jeśli chodzi właśnie, mm, nagrałam Wam tutaj, zaraz Wam pokażę klip, tutaj gdzieś się pokażę. Jak jest szpital, to u góry jest, em, stoją takie domki. I powiem Wam, że ten szpital jest ogólnie bardzo fajny, bo w nim pracuje bardzo dużo obcokrajowców, lekarzy. I te domki właśnie, one są dla tych obcokrajowców, którzy przyjeżdżają tutaj do pracy.
dla różnych pielęgniarek, dla jakichś tam ważnych lekarzy i oni wszyscy mieszkają właśnie w tych domkach u góry. Ten szpital właśnie słynie z tego, że ma dobrych lekarzy, dobrych właśnie z, z innych krajów przyjeżdżających na kontrakty. E, także tak to fajnie zrobione, tylko mnie to denerwuje, że my mieszkamy tutaj ponad cztery lata i ten szpital <laughs> cztery lata jest w budowie non-topper. I tam non-topper jest młyn i ciężko się w ogóle połapać. Jest duży i cały czas go przebudowują, dobudowują. Um, no, także zobaczymy. Będę Wam dawać jeszcze relację. drugiego września idę do mojej pani doktor. Zobaczymy, co ona powie. Także no. Na razie to tyle.
Czy widzicie tą mgłę? Teraz jest pół do dziewiątej rano, więc jest okej. Ale em, o siódmej rano to, to było mleko normalnie na niebie. I jest osiem stopni i idzie jesień. Ale zimno. O.
Ta pani robi zupkę dzisiaj z mamą, nie? Co to za zupa będzie, Elif? Ezogelin, tak? Też mamy u nas na kanale taką zupkę. Jest super rozgrzewająca i naprawdę bardzo, bardzo dobra. To były naleśniki też dla chłopców wcześniej robione. Czy dla chłopców, dla wszystkich <laughs> dzieci, ale ogólnie chłopcy więcej zjedli, bo Ela chyba tylko jednego, nie? Buzia brudna. Buzia brudna. Ale zupa się gotuje. Tak wyszła zupka. Ja ją troszeczkę zblendowałam, bo mój Hakan nie lubi takich bardzo, wiecie, dużych grudek w zupach. Bawię się. I tak troszeczkę ją zblendowałam, ale nie na taką kremową masę, bo ezogelin właśnie ma być taka. I jest po prostu mega pyszna. Jest! Przyszedł fotelik, tak? Otworzysz, Elif? Co to przyszło? <laughs> No, tam masz nożyczki w szufladzie. Górę przetnijcie. Powoli, powoli, bo palce potną. Ja obiad szykuję. <laughs> Powoli.
Otwieraj. Powoli. Enisia, uważaj na paluszki. Dobra. Dobra. Dajcie noże. Daj, mama wyciągnie.
Mama, patrz Tokio.
Elifuś jest. Czekaj, poczekaj. <laughs> Jaki ładny ten fotelik.
Eli.
Próbuję pierwsza. Nie tą stroną. Kupiliśmy fotelik czarny z maxicosi, żeby nam pasował do wózka, do naszego stelaża.
Mogę ja? Siedzieć?
Ty jesteś za duży, nie wejdzie. Spróbuj, no. Chłopaki, smakował wam obiadek?
No.
Pyszny był?
No.
Wszystko zjedzone, nie?
Ja nie umiem jeść.
<laughs> Pełny jesteś? Nie jest ostre.
Tak ostre jest, bardzo ostre.
Hej! A ty pojadłaś?
Nie,
Czaj mam zrobić herbatkę? No już robię. <laughs> Nisko lepiej do obiadu. Już, już robię. Już robię.
No, już robię.
Ech, chciałam wam pokazać ten fotelik, bo wczoraj dokładnie nie mogłam. A dzisiaj Hakan zabrał chłopców do firmy, Elif jest tylko ze mną w domu. Pojechali do firmy i na zakupy, także pokażę wam troszeczkę, jak ten fotelik wygląda. To jest firma maxicosi, Tinka chyba, dokładnie się nazywa maxicosi Tinka. E, długo wybieraliśmy fotelik, bo z fotelikiem u nas zawsze są problemy. My chcemy wygodne foteliki dla dzieci, dlatego nie bierzemy byle czego, powiedzmy, tylko coś dobrego, bo wiadomo, dużo jeździmy i żeby te dzieci miały wygodnie w tych fotelikach, w tych fotelikach samochodowych. <laughs> Także tak wygląda. W środku jest taki. On jest czarny, może tak na tym nie wygląda, na, mm, ładnie na tej kamerze, ale ogólnie jest bardzo ładny, tak jak, o, może tak będzie lepiej. E, tu ma taką wkładkę, jest naprawdę leciutki. Wkładka jest dla niemowlaka. I ja pamiętam, miałam kiedyś taki fotelik dla Enisa, to jest maxicosi, i ta osłonka przeciwsłoneczna była taka tutaj zapinana na ten, właśnie na takie te, a ta jest taka, że można ją, o, właśnie tak otworzyć, także bardzo fajne, bardzo wygodne. I wydaje mi się, że a, fotelik jest super.
Tak wygląda. Elif już używa, tam wsadza swoją lalkę, buja <laughs> cały czas. I wczoraj żeśmy e, patrzyli na internecie, żeby jej kupić taki dla e, jej lalki fotelik właśnie. Taki zestaw jest fotelik i wózek i musimy jej właśnie zamówić, żeby mogła się bawić. No, tak wygląda ten fotelik, jest czarny, były różne kolory, były niebieskie, były czerwone, były szare, ale czarny taki standard, będzie mi pasować też do wózka. A później go też zawsze mogę sprzedać, bo wiadomo, czarny będzie pasował do, do, każ- do każdego dziecka. Także tak wygląda, jest naprawdę leciutki, fajny. No i tyle, co mogę więcej powiedzieć o takim foteliku. Zdrówko, Niuni, o takim foteliku dla, dla <laughs> niemowlaka. Potrzebny, żeby bezpiecznie się jeździło, żeby mm, można było wyjść z dzieckiem ze szpitala, bo wiadomo, bez fotelika się teraz ze szpitala nie wyjdzie. No, także to na tyle. Jestem, jestem, wybaczcie, ja jeszcze w koszuli jestem e, nocnej. E, ogarnię mieszkanie, korzystam z tego, że nie ma chłopaków, właśnie, że zostałam tylko z Elif i później się pójdę, wiecie, wykąpać pod prysznic, e, przebiorę i coś jeszcze miałam powiedzieć. Później Wam pokażę, jak Hakan będzie montować e, cały ten fotelik na ten stelaż od wózka, bo jak wiecie, ja nie mam tej gondoli, bo ja nie chciałam mieć gondoli, czyli mam spacerówkę tylko i fotelik i mam te adaptery, które bym chciała już zainstalować. I chciałabym zobaczyć, jak to będzie wyglądać, bo w razie czego, jakby coś było nie tak, no to wiadomo, że jeszcze mogę odesłać ten fotelik, czy, czy nie wiem, czy nawet wózek, wiecie o co chodzi. Yy, I musimy zobaczyć, jak to będzie się sprawdzać. Także za chwilę Wam jeszcze pokażę, jak Hakan wróci i będzie tutaj montować, to Wam nagram i jeszcze dorzucę do tego filmiku. A jeśli chodzi o pogodę, to nas nie rozpieszcza. Już niestety w Niemczech chyba zawitała jesień. Już z niektórych drzew nawet lecą liście i jest naprawdę chłodno, bo wczoraj było czternaście stopni, a z rana tak jest osiem, dziesięć i deszcze padają i są chmury i tak dalej. E, także wita już nas jesień. W tym roku jakiegoś super lata nie było, że Wam tak powiem. Ale w Turcji nadal są upały. To się po prostu wieczorem siedzi na balkonie i się rozpływa, bo jest naprawdę bardzo, bardzo gorąco. Ciocia ma ostatni tydzień wakacji, także w niedzielę już ją tutaj powitamy. I bardzo się cieszę, bo już się stęskniłam za nimi. Tak samo Elif. Nie chcesz, Niuni? Dobrze. Tak samo Elif, co przechodzimy, to cały czas krzyczy babcia, babcia, dziadek, dziadek, a ich nie ma. <laughs> Także e, będziemy ich witać, się nie możemy doczekać. A tutaj jest ta pani. Co się chowa w wózku? Tak?
Nie tak, bebek.
Nie dasz Bebkowi wózka?
I can't.
To jest twój wózek? Nie, chyba. E?
B B
Kto będzie jeździć w wózku? Nisa czy Elif? Ty! O ty! No, Elif nie, to będzie Nisa jeździć, będziesz wozić Nisę, tak? Nie, o ty jesteś zazdrośnica. Dobrze, będziecie razem jeździć, dobrze? No, i super.
Mal gucken.
Ben bunu şey bitti gibi ya.